No uwal się, żebym mogła nagrywać. Witam serdecznie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was znowu z chęcią... Dobra, jeszcze raz. <clears throat> Następny cień to będzie ten fiolet. Fiolet. Pomarańcz. No dzięki babciu. Moje piesio się tam kręci. To jest z Golden Rose Nude Look. Taki. Pewnie... No dzięki, Radek, od początku muszę. Ten mi tupta, ten mi kicha. No dzięki. Nie, ten film jest bez sensu. Ten film jest bez sensu. A, opaska. Zobaczcie pierwszą warstwę, jak to wygląda na bez tuszu i z tuszem. Witam serdecznie na moim kanale. Dziś, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was z ubierajca. Jest bardzo naturalny, naturalny. Tfu. Ma bardzo zbliżony kolor skóry do... Ma kolor zbliżony bardzo do mojej skóry. Jest to bardzo naturalny. Znowu. Jest to bardzo naturalny kolor. Właśnie na bardzo, bardzo naturalny. Znowu to samo. Bardzo naturalnie to wygląda na twarzy. Są osoby. Nie wnikam. Kuźwa. Witam serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z moimi ulubionymi. Kurde, ulubionymi. K V. Jak to teraz? Jak to się teraz mówi? K V B? K V. Nieważne. I jest taki żółtawy. Tu w tej chwili mam krem, krem jeden. Mam puder z Bell, który jest bananowy. W tej chwili on chyba nie jest już dostępny w sprzedaży, bo to była jakaś tam chyba edycja limitowana, tak jak to często w Bellach. W, Be, w Bellach. Kuźwa, co się dzisiaj ze mną dzieje?
Na twarz nakładam krem. Kurde, krem. Polecam. Nawet ktoś, kto jest lakijem, lakijem. Nawet ktoś, kto jest laikiem makijażowym z wami. Dobra, na razie z wami się dziękuję. I ostatnia, totalnie ostatnia rzecz. E, zamiast zwykłego fiksera, jak zwycie, jak, pff, jak zwycie, kiełki do twarzy. W tym momencie oglądam... E, kuźwa, co jest? Jeszcze raz. Koniec. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i docencie. Jest u mnie w mieszkaniu dwadzieścia osiem stopni. Dlatego taki króciutki filmik i dlatego takim makijażu. Cenia pięć odcieni. Yy, cena, cena, cena. Ale mi dzisiaj, kurde, nie idzie. Trzeci raz będę zaczynać. Ale napiszę Wam yy, pod spodem nazwie. Nie no, czwarty raz! Ale tak jak jest w tej chwili, też nie ma tragedii, jest ok. Mojemu mężu się... Tak szczerze, jeżeli chodzi o stosowanie... Witam serdecznie. Dzisiaj do Was przychodzę z nową... Jakiś kłaczek. Jakiegoś kłaczka. Pyniak, zabieraj swoje kłaczki. Pokrycia to ja nie widzę, nawet przy drugiej warstwie. Jedna rzecz do mycia. Rituals. Nie będę ryzykować. Nie było to drogie. To jest kolor pięćdziesiąt jeden i pół. No właś, właś. Jest jakaś czarna seria.
Przecież napisałem ci S M S a, że
No właśnie, napisałeś mi es em es a w telefonie, w którym nagrywam.
Dobra, już zamykam drzwi. I sobie tam wytniesz.